Średnio na jeża, gra edukacyjna do nauki matematyki od wydawnictwa Kangur. Bardzo dziękujemy. Bardzo ciekawa gra, ponieważ matematyka jest pokazana w bardzo wesoły sposób. Na przykład jeże plus smoki równa się 6. Czyli trzeba na kartach szukać jeży, szukać smoków, tak żeby było łącznie 6. Albo smoków ma być więcej niż 7, tak? Więc szukamy karty z smokami więcej niż 7. Tak przypuszczam, że tak to będzie. 54 karty zwierzaków, 27 kart zagadek, instrukcja od 8 roku życia. Tu mamy dokładnie skąd jest wydawca. Uważam, że bardzo fajny sposób na rozgrywkę, jeśli tak to będzie pokazane, na to wygląda. 2 do 4 graczy. No i oglądamy, tu nam się z boku taki wyciąga fragmencik i możemy otworzyć. Reklamówka wydawcy. Jest coś, czego byśmy nie pokazywali. A co warto sobie jeszcze zobaczyć? Chyba wszystko było. Wszystko było, staramy się być na bieżąco. Takie memory, nie wiem, czy pokazywaliśmy. Tak. I mamy jedną talię, mamy drugą talię, mamy trzecią talię. Takie pudełeczko. Tył widzieliśmy, wszystko jest ok. No to trzeba zobaczyć sobie. Zaczynamy od zielonej, bo jest inna od tamtej. W całkiem fajnych woreczkach to jest zamknięte. I oglądamy. Tak, żeby szybko przejrzeć karty. Tak najwygodniej jest. O, albo są też wprowadzane, tak, numery. Są znaki matematyczne, ale są też zwierzątka, czasami bez numeracji zwierzątka. Tu mamy do góry nogami. Rewelacyjny pomysł. Nie spotkaliśmy się jeszcze z takim pomysłem. Zawsze było liczenie, ale żeby w matematycznych tutaj zapisach zwierzątka dawać, to nie pamiętam. Były na kartach, ale nie w takich zapisach, a uważam, że to jest świetne.
Naprawdę super pomyślane. I oglądamy teraz Średnio na jeża. Karty ze zwierzakami. Oj, pierwsza była na odwrót. No i mamy jeże coraz więcej, tak? Tu mamy myszki. Do 7 myszek, chyba będzie do 7 w każdym. Na to wygląda, zaraz sprawdzimy. Są myszy, są jeże i są smoki albo jaszczury, tak? Przynajmniej na razie. Zobaczymy, co nam się jeszcze tutaj pojawi. Jeże, myszki do 7 i smoki albo jaszczury. Jak zwał, tak zwał. Bardziej tu smoki, bo stoi sobie na dwóch. Chociaż jaszczurki potrafią. No i tak to mamy. Tak to wygląda. To, co tutaj mamy w środku. Pomysł, rewelacja. Średnio na jeża, wydawnictwa Kangur. Dzięki.